Siemanko, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka.
Hej Wojtuś!
Cześć.
Jak ci minął weekend?
Dobrze.
Okej. Super!
Jak było na wyjeździku?
Chuj, dobrze.
Do kamery mówisz co innego?
Ty też i przy tak kurwa dużo ryzykujesz, też przyjaciela stracić pracownika. Ale gdzie chcecie, jak duże te topory?
Na łydę, nie?
Na całą łydę. No. To potrzebuję taki kurwa giga dzień. No duży dzień, potrzebuję cały duży dzień. Wiem, że to jest bardzo dużo mówię a propos tego, co trzeba robić i kiedy będzie termin, ale...
Tak,
Ej, ale bez kitu, jakby dostał z góry pięć stów, to by zaraz znalazł termin.
To by
Bym nie przyszedł,
Szybko nie przyszedł.
Widzicie chłopaki, mówicie jak ludzie kurwa, to trzeba inaczej załatwić w tym studiu.
Najpierw forsa, później dziary. A co jak mi się nie będzie podobała? No, no trudno.
No życie. Eee, do ciebie, Krzysiu, też mam sprawę.
No.
Jak, jak już tam kurwa, Tak stoję z wszystkimi
Sarna, słuchaj. A Wojtek, bo w przyszłym tygodniu robię wesele.
Czy ja do ciebie się jakoś wbiję na takie piętnaście minut gdzieś tam, wiesz, tak przyjdę i mnie wciśniesz?
Ale to powiedz na tatuaż, kurwa.
No kurwa, na tatuaż.
Aaaa, to nie, to nie. Robimy to.
I fajnie. No to ten, to za godzinę przyjdę, nie?
Szybciej. Dawaj, kurwa, na dwie lampy lecisz.
Kurwa, i słabiej widzę teraz. No. Ja na słuchawkach ciebie będę pracował, kurwa, dla dobra odcinka.
Nie wiem, czy trochę nie niżej.
Może być, jeżeli będziesz chciała.
No ale nie, podoba mi się, elegancki jest.
A prawo, lewo jest ok, bo wyeksponowałem go trochę bardziej do zewnętrznej strony, ale jakby chodziło mi bardziej o to, żeby było go widać właśnie więcej po zewnętrznej stronie niż tutaj od wewnątrz, bo nie będzie cieszyło oka.
Nie, właśnie tak No.
Niżej chcesz?
No właśnie nie wiem, bo ja kolana raczej i tak nie będę wypełniać.
Okej, czyli zostawiasz puste.
No, ale minimalnie.
Dobra, pół centymetra. Dobra, skakujemy do góry.
Kurwa, żebyś nie skończył, położysz wcześniej spać, bo jutro muszę kurwa wstać rano na trening, bo później zawożę auto do naprawy. Znaczy wymienić oleje, filtry, chujemuje. No, więc jutro robię siłeczkę, ale nogi, jakby ktoś pytał.
Się tam martwię,
Suplementy sto czterdzieści, dzięki, że pytasz. <laughs> Nie, nie, same, same odżywki, wiesz? No, natural.
Przede wszystkim dieta.
Ta, dieta. Nie używam wspomagaczy. Co miałem powiedzieć? Co z tym squashem, kurwa? Kiedy idziemy?
Ty do squasha chcesz teścia walić, kurwa?
No, no. Nie wiem, co to jest teść w ogóle. A ten, coś miałem powiedzieć. To chodźmy do tego squasha, będzie fajnie.
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. That smile's, that smile's, that smile's.
Znowu ostatnie dwie godziny będziemy tak coś robić.
Tak.
Co byś przyszedł, jak przyjechali do mnie dzisiaj?
Wojtek mówił, że...
Mówi, podkręci trochę na zakona, tam.
Tytuł jest robił
Zawsze musi być jeden w ekipie, którego nie lubią, kurwa, nie? Taka delikatna dziarka tu.
Same kontury.
Żeby moja mama tak myślała.
Ogląda YouTube'a?
Nie.
To dobrze.
<laughs> Może podeślę filmik.
Powiedz tacie.
<laughs> Zobacz, jestem w tym.
Szkoda, jakby ktoś jej powiedział o YouTubie. Nie, nie sprzedajemy klientów. Ale kiedyś miałem sytuację, że chyba... Miałem sytuację, że klientka jakby pytał mąż, to miałem nie mówić, za ile był tatuaż.
Żartujemy?
No pewka.
To dawaj.
Miałem tak potężną rozkminę.
Au! Dawaj.
Pod prysznicem siedzę, myślę sobie, jak ktoś jest kurwa potężnie chory psychicznie, ale tak w chuj, nie?
O kurwa. Dobrze zaczyna.
To on nie ogarnia, że jest chory psychicznie, że żyje w własnym świecie, nie?
No. No.
Takim, może sobie wymyślić człowieka i on z nim żyje i się przyjaźnia, tak naprawdę idzie kurwa sam ulicą i z nikim nie gada, nie?
No.
I miałem taką kminę, że co jeżeli kurwa ja jestem tak ostro pojebany na przykład, <laughs> świat, w którym żyję, to jest właśnie taki stworzony kurwa przez moją chorobę psychiczną.
Okej. Ja kiedyś myślałem, <laughs> czy na przykład, no bo jak jest osoba kurwa gdzieś tam chora psychicznie, nie? To wiesz, wszyscy wokół niej zachowują się normalnie jakby, żeby nie, nie, jakby nie pokazywać, że jesteś chory psychicznie.
No. No.
Co jak na przykład ja jestem chory psychicznie <laughs> i że ludzie jakby wszyscy wiedzą o tym, ale każdy wokół mnie zachowuje normalnie, że no, że żyję w takiej kurwa bańce jakby, nie?
No. No i ja o tym samym właśnie myślałem, to samo.
Wiesz, o co chodzi.
Się oszukują tak naprawdę, nie?
Tak, a tak naprawdę odchodzisz i kurde, biedny chłopak, nie?
Wiesz, jak to się nazywa?
No.
Zaburzenia osobowości, kurwa.
No jeszcze miałem, ale wyobraź sobie, że na przykład wiesz, to było teraz w najnowszym sezonie Ricka i Mortiego, że on się udał do swoich wspomnień i wspomnienia nie wiedziały, że są wspomnieniami. A może ty jesteś takim wymyślonym przyjacielem czyimś i w ogóle twoje życie nie istnieje, wiesz o co chodzi? Że jesteś po prostu jakby wytworem czyichś na przykład, nie wiem, wspomnień, myśli, kreacji. To już jest duża rozkmina.
Zmyślonym przyjacielem.
Ta. Ważne, że płacisz. <laughs> Generalnie w pytaniach psychologicznych chodzi o to, że zadajesz pytanie i zwykle na tym polega nasza zabawa, ale cieszę, że twoje pytanie psychologiczne poszło inną drogą.
No. Nie, no, no,
Ale jak wymyślisz jakieś na przykład, nie wiem, jakim warzywem chciałbyś być, albo jaki, owo jaki owoc najbardziej ci opisuje, to możesz się pochwalić. A te pytania już były na przykład. Kiedyś te pytania psychologiczne mieliśmy takich niskich lotów, kurwa, takie jakim byłbyś kurwa tosterem i dlaczego?
Ja pamiętam jak... Ja pamiętam jakim gryzoniem. W sensie, jak robiliśmy żebra mi to właśnie o tym gadaliśmy.
Gryzoniem? Jakim gryzoniem byś był?
No, ja bym był chyba mysz, myszoskoczkiem.
Był koszatniczką. No, czy czym ty byś był? Jakim gryzoniem? Szczurem?
No tak, szczurem. To jest bardzo inteligentnym gryzoniem po prostu. Już zdzieram tyłem do ciebie, kurwa, nie? Ale znam cię na tyle, żeby już wiedzieć, co ty pokazałeś do kamery. Nawet, kurwa, wydaje mi się, że wiem, co pomyślałeś w tym momencie.
Wstałem dzisiaj rano i pomyślałem, będę dzisiaj miły dla wszystkich w studiu. Ale kurwa, tak próbujecie mnie zbić z tej myśli. Miałem ciężki dzień, zjebali mi catering.
<laughs> Zajebali ci catering?
Historia jest zgoła inna. Wstałem rano. Nie chcę, nie chcę opowiadać kolejny raz, bo już sarna trzeci raz słyszę tej historii, bo był Ciasiu, później Krzyśkowi opowiadałem czwarty. No to później ci powiem. Później pójdziemy w ustronne miejsce, Wojtek, to ci opowiem.
No nie jest źle.
Mm.
Mmm, w szafie. Zamkniemy się w biurze.
Nie no, powiedz no.
Generalnie wstałem rano i budzi mnie dźwięk kurwa tego, że pan od cateringu używa mojego kodu jakby.
No.
No i obudziłem się oczywiście, mam złe wspomnienia z budzeniem w nocy, więc już kurwa adrenalina została dostarczona do mózgu. No ale mówię, dobra chuj, idę spać dalej, to jest gościu od żarcia, mi zostawił jedzenie po prostu, nie?
No.
No i wstaję rano, chcę iść na trening, mówię, zjem dobre śniadanko, nie? Otwieram, no i torby kurwa nie ma. Pierwsza myśl, skoro ten gościu tam kurwa jednak słyszałem ten dźwięk, no to zajebali mi, nie? Przyznam, że mieszkam w takim miejscu, gdzie wejście jest do budynku, no i moje drzwi są naprzeciw. No to od razu napisałem post, nie powiem, nie przebierałem tam w, w, w grzesznych słowach, że kto mi podwędził jedzonko. No i poszedłem na trening, tam się trochę wyżyłem. Mm, wróciłem, gdzieś tam ludzie, wiesz, solidaryzowali się ze mną, że chujowo, że mi zabrali jedzenie i tak dalej. Ta, ugotujemy ci, wpadnij do mnie i tak dalej. No ale mówię, napiszę do tego tej firmy od cateringu, że kurde, słaba sprawa, że mi nie dostarczyliście. Że może się okaże, że kurwa w jakiś sposób, no nie wiem, że oni nie dostarczyli tego naprawdę, no ale przecież gościu wchodził, nie? No i faktycznie się okazało, że kurwa gościu był i z jakiegoś powodu nie zostawił tego żarcia. No i wiesz, powiedziałem, że bardzo lubię wasz catering, mega smaczny, nie zamierzam tam robić jakiejś dramy, kurwa, czy coś takiego, czy o Jezu, obsmaruję was kurwa w internecie. Powiedziałem, no ja nie jebałem, no to pytanie, jak to załatwiamy. I powiedziałem babce, że no dobra, przedłużcie mi o jeden dzień i jest załatwiony dla mnie, nie? No to przedłużymy nawet o dwa dni, tak w ramach rekompensaty, przepraszam. Mega spoko się zachowali. No ale spojrzałem później na ten post, gdzie wyzywam kurwa domniemanego złodzieja, żeby mi kurwa oddawał forsę. <laughs> Tak stwierdziłem, ach, niech zostanie.
Niech się boją.
Niech wiedzą, co to strach. Drogi kurierze, jak oglądasz YouTube'a, to ogarnij się.
Przerwę na siku zaraz to się zleje.
Mhm. Okej. Walczysz tu?
Pokagirę.
Tutaj.
O, taka prawdziwa dziczyzna będzie.
A w tym Days Gone to będziesz grał długo?
Wersja moja, wersja filmu.
Tutaj.
No, możemy zrobić jak chcesz. Robimy?
Mhm.
Dobra, ale najpierw na piętnastą y, zmienię kolczyki mojej klientce, dobra?
Kurwa, zleje się zaraz, nie? Żeby nie rozśmieszał.
Dobra, już, już, już. Zapomniałem, sorry. No zobacz sobie w lusterku, czy ci pasuje. No.
Nie no, świetne to jest.
Spoko, co?
Zajebiste.
Kurwa, pytę!
No. Najpierw tego, a później ci zrobię tego, ten będzie.
Dobra, muszę szybko wybić odżywkę, bo mi się okno żywieniowe zamknie za parę godzin.
Dobra, muszę iść.
Sponsorik, tak? Dostanę zaraz jakiś. Mmm, widzę, Wojtek, się rozpieszczasz mnie tymi kadrami. Wow, super, będę dużo na odcinku.
Cieszysz się, co?
Tak, moje parcie na szkło w końcu. Jakby Krzychu jeszcze po mnie nie jechał.
Która bardziej?
Powinniśmy zatrudnić drugą osobę, która by nagrywała ciebie jak z karate. <laughs> Przepraszam, nie mogę. Teraz powinien tak otworzyć, tak wiesz, z rozbłyskiem, tak. A, i się oblewać, bez koszulki. Ale ciekawostka, tak mój klient jest promotorem na OnlyFansie, więc trzeba się postarać dzieło.
Ale coś w każdym razie coś tam gadam o Twitchu ten, a ona mówi, a myślisz, że po co mi ten dmuchany basen, co ko koce kupiłam? Ja mówię, o, uważaj.
A nie, kocie łóżka, kurwa. Później sprzedaż wody, po której się kąpała Nata. I pyk, dwieście złotych za taką kurwa ten. Jedna z tych dziewczyn na Twitch tak robiła, nie? Robiła streama w wannie, w basenie, a później sprzedawała wodę, którą się tam polewała. Kurwa, super.
Co komu po tej wodzie, kurwa?
Jak herbatę sobie zaparzysz. Oranżadę sobie możesz zrobić.
Nie, a bo miałem gorączkę ohydną.
No i w ogóle to mam takie ciemne.
Ładny old school, co?
Czy ty robiłeś, czy...
Nie, no ja robię.
Ty robiłeś?
Ja robię, no.
Nie, ja sobie tak trzasnęłam raz, dwa.
Ładne.
Dzięki.
Idę do toalety i lecę dalej.
Dobra.
Okej.
Okej.
Przyjmujesz. Ale ja już to jak ostatnio...
Ale kurwa powiedziałeś z pretensją, więc się zdecyduj.
Ostatnio... Nie, broń Boże, broń Boże, używaj jak najbardziej. Ostatnio mam tak, że już za dużo tego używam. I kurwa już mówię, to mój king, tamto mój king, kurwa.
Ja to pierwszy raz powiedziałem teraz.
Co?
Pierwszy raz powiedziałem.
Wiem, no nie denerwuj się.
Ale, ale, ale teraz mi się przykro zrobiło. Kurwa.
No nie chciałbym być w twojej sytuacji, Krzysiu.
Że jak się z kimś przebywa, to bierze się słówka.
Oczywiście, że tak, ja mam tak nagminnie. Nawet potrafię zachowania przejąć czasami tych osób.
No ale tak jest. Ja w ogóle jak wróciłam z tej Holandii, to też były tam takie ziomki, one jakieś słówka, k***a, szaszor, fuflon, coś tam. I ten, no faflon, coś tam.
Muflon? Czy to jakiś kurwa kuzyn muflona?
Jak, jak cię złapią za rękę, powiedz, że nie twoja ręka.
Mmm.
To jest zasada, którą wiem.
Ja to powiedz, nie twoja ręka.
No.
Jak spierdolisz komuś dziarę, na przykład literówkę zrobisz w zdaniu i ej, to jest źle, to nie, to nie, to nie ja robię.
Nie, ja robię.
Super ci idzie, Marcin.
Dzięki.
Mhm.
Robię co mogę.
Oby tak dalej.
Dzięki. Fajny w ogóle taki pomysł na taką opaskę.
A, czyli tydzień opasek.
Tak, no, serio. W czwartek poprawiam po e, koleżance, z którą kiedyś pracowaliśmy opaskę.
That smile's gonna be, gonna be the end of me. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. Let's take each other out. You cannot lie over my tie.
Łysy. Łysy z maszynką.
Ty, a jakby, jakby takie było konto łysy z maszynką? <laughs> Z kacynka.
Mega P R-owo dobrze. Czekaj, jeszcze popatrzę, może wypełnię gdzieś. Ta jest przyciemnie. Wojtek!
Co?
Nic. Jakbym pamiętał, to bym powiedział jeden z tych twoich żartów, coś tam k***wa jaja z gumy i tak dalej, wiesz co chodzi? Po panterze, nie pamiętam co to było nawet.
A, puma.
No, pumy.
Masz jakieś pumy?
Jakie pumy?
Te co mają jaja z gumy.
To jest tak samo jak z który.
Musicie odpowiedzieć co który.
Ty zapytaj Wojtek.
Co, który?
Rucha moje kury.
Wow! <laughs> Super! Dostałem w prezencie. W tym samym w kebabie, którym zrobiłem burdę.
Co tam ma?
Widzisz, tak się buduje kurwa respekt.
Buduję renomę.
To jest... <gasps> Dostałem od nich ciasteczko, ale super kurwa! Z tego miejsca pozdrawiam Krowarzywa. I karteczkę!
Zgredek! Zgredek dostał.
Karteczkę! Trochę słodkości od teamu Krowarzywa.
Influencer.
Ale super!
To już jest ten poziom, wiesz, influencerstwa, że...
Dostaję żarcie.
No.
A ze mnie się śmiał, jak dostałem propozycję na kurwa dziesięć kebabów, nie?
Na kebab. Ja bym szedł, ale to wiesz. No nagram ich, no to wiadomo, są jakieś, są wiesz, pewne zobowiązania. Zamknij się, kurwa. Darmowe żarcie, darmowe żarcie, kurwa. Spierdalaj stąd.
A jest poznańskie?
Cieszę się, Wojtek, że nie tylko ja yy, się śmieję.
Nie ma poznańskiego. I teraz przez was kurwa chuj w dupę.
Spieszyłeś się?
Spieszyłem się, kurwa. Chciałem ich wstawić, tacy jesteście, kurwa. Aaaa. Wszyscy na to czekali.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
You cannot lie over a Mai Tai. You cannot lie over a Mai Tai. Let's take each other out. Uh, uh, uh. Let's take each other out. Uh, let's take each other out.
Dobra, zrecenzuj to ciastko.
Pyszne. No, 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 no. Ale komuś wyszli znajomym.
Tym prawdziwie znajomym.
Tym, pra- tym fajnym znajomym, nie hejterom.
Skanuj teraz tą kartkę.
Później narzekacie, że kurwa dupy ponad ziomki. Kurwa, moją lodówkę wyżej postawię niż was, kurwa.
Krowa żywa na pewno, kurwa.
Let's take each other out. Let's take each other out. Bet you taste like chocolate.
Pamiętam, jak przy łokciu ja go praktycznie nie mogłem zginać. Tak ledwo tylko chodziłem, a ty jeszcze tylko takie, czekaj, no wyprostuj, wyprostuj sobie na to.
No. Ta.
Ej, weź jeszcze tutaj tak, o.
No i klapsa, kurwa, nie? Praca trochę takiej znieczulicy też uczy, nie? Wiesz, ja nie zdaję sprawy, jak to boli, nie? Ale jak ktoś mnie tatuuje, to później, kurwa, ja mam takie, że ale to boli.
Czujemy za ciebie.
Mój Boże, jak ja krzywdzę ludzi.
A nawet to zajebiste, albo to.
Oczywiście paznokcie mogę zrobić czarne, tak, tak jak tam były, nie? Jak będziesz chciała, to też nie problem.
Tak wygląda chyba lepiej.
Bardziej przejrzyście. Tak, żeby się widziała, a jak co od tej strony.
A zobacz ten po drugiej stronie, na drugiej nodze. No tak pomiędzy ten, tym pepem a napisem, no.
No, no, no. Czyli tu gdzieś łapać.
Tu, no.
Dobra, a jakie duże?
Myślę, że takie jest okej, jak myślisz? W sensie, nie jest za duże?
Myślę, że tak. Nie, myślę, że pokaż mi jeszcze raz, ja sobie zobaczę tak z tej perspektywy.
No, zobacz sobie tak na prosto.
Zajebiście. I kształtem dobrze mi się dopasuje do tej dziary, ale myślę, że ten rozmiar powinniśmy robić.
Dobra.
Bo ten będzie już za duży i już nie będzie się tak fajnie wklejał w to miejsce.
My tie. You cannot lie over a Mai Tai. Let's take each other out. You cannot lie over a Mai Tai. You cannot lie over a Mai Tai. You cannot lie over a Mai Tai. Let's take each other out.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Wpadajcie na nasze Instagramy, piszcie komentarze, łapki, dzwoneczki, subskrypcje, jak zawsze.